Szef BBN Sławomir Cenckiewicz zapowiedział, że prezydent przychyla się do pozytywnej decyzji w sprawie publikacji tzw. aneksu do raportu z likwidacji wojskowych służb informacyjnych. Przypomnę, raport z likwidacji wojskowych służb informacyjnych został opublikowany niecałe 20 lat temu, w czasie kiedy prezydentem był świętej pamięci Lech Kaczyński. Natomiast na publikację raportu, aneksu do tego raportu prezydent Kaczyński nie zdecydował się. Dokument ten miał budzić liczne kontrowersje. Nie zdecydował się na to również w czasie swoich dwóch kadencji prezydent Andrzej Duda. Pytanie. Mamy bardzo napiętą sytuację geopolityczną. Groźba wojny jak nigdy od kilkudziesięciu lat wisi nad Polską. Czy publikacja dokumentu odnoszącego się do zdarzeń sprzed 25-30 lat ma teraz jakikolwiek sens? Podejrzewam, że większość osób opisanych w tym dokumencie, jeżeli nawet żyje, to cieszy się emeryturą. Będzie to granat wrzucony w polskie szambo. Będzie to kolejna odsłona polskiego piekiełka. Korzyści żadnych nie widać, natomiast zagrożeń bardzo wiele.